Ej, Marek z marketingu wysłał zdjęcia z eventu.
Super, zaraz zobaczę.
O nie, znowu coś kliknąłem.
U mnie wszystko działa. Sam się chroni.
Halo, obsługa techniczna? Tak? Nie wiem, wyskakują mi jakieś okna, po prostu nie wiem, nie wiem, co się dzieje. Włączyć, włączyć. Nie wiem. Ryżu nie ma, do ryżu nie włożę. Ja mam wyłączyć wszystkie okna po, po kolei, tak? Każde wyskakujące.
Acer Chromebook. Po prostu działa.